Powiem Ci teraz coś, co może Cię sfrustrować, podekscytować lub być może otworzyć Ci oczy. Czy Ci się to podoba, czy nie, jeśli Twoje social media stoją w miejscu, nie masz zasięgu, nie masz interakcji, ludzie się nie angażują, to Twój content jest słaby. Po prostu ludzie nie uważają, aby był wart ich uwagi. Nie masz shadowbana, po prostu nie umiesz tworzyć tego, co ludzie naprawdę chcą bądź potrzebują oglądać. Dlatego witaj w serii Zwiększ swoje zasięgi na Insta o 400%. Moim celem i intencją tej serii jest pomóc Tobie stworzyć content, który sprawi, że wyświetlenia Twojego profilu zwiększą się co najmniej czterokrotnie po wdrożeniu wszystkich tipów z tej serii. Nie będzie tu lania wody, żadnych shitowych tipów o tym, że musisz coś pozmieniać w ustawieniach telefonu czy publikować posty o innej godzinie. Dostaniesz tu samo mięso, dzięki czemu po zastosowaniu tych strategii Twój profil również wybuchnie. Widzisz, w social media jestem od 14 roku życia. O robieniu zasięgów, wirali swoje wiem, bo moje treści wygenerowały tego całkiem sporo na przestrzeni ostatnich lat. Ale dziś trendy są inne. Trzeba być na bieżąco z formatami, które naprawdę działają. Ja jestem, dlatego mój profil rośnie w ekspresowym tempie, ponieważ wiele moich treści do dziś robi robotę. Dlatego jestem odpowiednią osobą, aby pomóc również Tobie zwiększyć zasięgi Twojego profilu. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, aby nie pominąć żadnego odcinka z tej serii. I zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz ich więcej. Zaczynajmy. Oto lekcja numer 1 z serii Zwiększ swój zasięg na Insta o 400%. Signature Series. Signature Series to inaczej autorskie serie, które opanowały Instagram. Dlaczego ten format stał się hitem i dlaczego wykorzystują go praktycznie wszyscy najpopularniejsi twórcy? Po pierwsze, zdobywasz większy organiczny zasięg. Dlaczego? Bo twoi odbiorcy czekają na każdy odcinek i się w niego angażują. O ile jest to oczywiście strategicznie opracowane, a tego właśnie nauczysz się niedługo. Jeśli twoi odbiorcy się angażują, algorytm po prostu popycha twoją treść dalej do grona osób, które cię jeszcze nie obserwują. Dzięki czemu zyskujesz szybszy wzrost jakościowych followersów. Dlaczego? Bo jasny temat przyciąga właściwych ludzi, naprawdę zainteresowanych Twoim tematem oraz Twoją ofertą. I również pokażę Ci, jak to ugrać. Autorskie serie ściągają na profil średnio 140% więcej followersów niż pozostałe formaty. Dlaczego? Bo ludzie chcą obserwować Cię po więcej. Czekają na każdy kolejny odcinek i co najlepsze, niezależnie od tego, w jakiej niszy działasz i komu w czym pomagasz, możesz zrobić swoją autorską serię, generować na niej świetne zasięgi oraz przyciągnąć nowych, jakościowych followersów. Dlatego teraz stworzymy razem Twoją autorską serię. Zaczynajmy.
Tak więc stwórzmy Twoją sygnaturową serię. Lecimy. Generalnie mamy wiele przykładów sygnaturowych serii. Naprawdę na Instagramie mogłaś zobaczyć tego multum. I jest to naprawdę całkiem fajna funkcja, ponieważ można tutaj wykazać się ogromną kreatywnością. Na przykład tutaj dziewczyna zrobiła serię z dzień któryś, gdzie żyjemy naszym życiem jak w Simsach. No tu. <laughs> Generalnie ciekawe. Jest naprawdę tego dużo. Dzień z życia osoby, która pracuje na etacie, czy tam dzień z życia z osoby zatrudnionej, nie, nie zatrudnionej i tak dalej. Jest tego naprawdę dużo i nawet powiem Wam, że ja kiedyś, nieświadomie w sumie, to jeszcze wtedy w ogóle nie było mody na tę serię, ale zrobiłam taką właśnie swoją autorską serię, czyli Dzień z życia linergistki i te serie wygenerowały nam naprawdę świetny ruch na profilu, to nam przyniosło super ruch, ale poza ruchem przede wszystkim przyniosło nam to naprawdę, naprawdę świetne przychody, ponieważ wtedy po jednym z odcinków tej serii padł nam rekordowy, pierwszy tak naprawdę taki rekordowy miesiąc w Akademii, jeśli chodzi właśnie o sprzedaż szkoleń z makijażu permanentnego. Zresztą pokażę Wam może tę serię. Właśnie zaczynało się od tego, że tutaj był ten cały taki przód naszego salonu, więc to już też było rozpoznawalne i daily vlog z tam mojego dnia w pracy jako linergistka. I zrobiłam właśnie z tego też kilka odcinków i bardzo dużo dziewczyn właśnie zapisało się po tej serii na szkolenia z makijażu permanentnego i bardzo duży też ruch właśnie na Instagramie nam te treści przyniosły. Już tu nie wstawiałam wszystkiego, bo mnie <laughs> wylogowało. Teraz pokażę Wam, że my skupimy się na seriach, które będą dawać wartość. A dlaczego w zasadzie skupimy się właśnie na takich seriach? Możesz tworzyć przeróżne serie, ale zależy nam na maksymalizacji wyników. Serie, w których pomagasz odbiorcy rozwiązać konkretny problem, wzbudzają większe zaufanie i pozycjonują Cię jako eksperta. Ludziom zależy, aby rozwiązać swój problem, nie? Takie serie mają też większy współczynnik zapisów, który wpływa na zasięg. Zapisują, podajesz wartość, która przyda im się na później. Nie? Zapisz na później po więcej. Także zaczynamy. Krok pierwszy. Znajdź temat serii. Zastanów się, jaki problem rozwiązujesz, co jest Twoją pasją. W zasadzie, jeśli masz już określoną niszę, jeśli już sprzedajesz jakieś produkty, no to będzie to po prostu dla Ciebie dużo, dużo łatwiejsze. O co najczęściej pytają Twoi followersi? Jeżeli jeszcze nie masz zaangażowania na profilu, nie masz zbyt wielu pytań, to możesz przejrzeć sobie najbardziej zasięgowych twórców, czy tam jakichś najpopularniejszych twórców, największe marki osobiste z Twojej właśnie niszy, a raczej przejrzeć ich komentarze. Zobacz, o co pytają ludzie właśnie w komentarzach i po prostu spisz sobie listę tych pytań, ponieważ to są jakieś ich tam punkty bólu. Są jakieś tam rzeczy, w związku z którymi oni nie mają wystarczającej wiedzy, że po prostu muszą się doradzić, muszą zapytać. Więc jeśli danego jakiegoś pytania o danym jakimś tam temacie pojawia się więcej i więcej, no to znaczy, że nie jest to takie oczywiste właśnie w Twojej niszy i że właśnie o tym być może powinnaś nagrać, skoro tak wiele osób to interesuje i tak wiele osób nie ma jeszcze o tym aż takiej wiedzy. Lecimy dalej. Krok drugi. Rozplanuj wartość ze swojej serii, czyli jakie są upragnione rezultaty i punkt A, gdzie punkt A jest aktualną sytuacją, często jakąś niepożądaną Twojego odbiorcy.
Postaraj się wybrać coś bardziej takiego ogólnego, żebyś po prostu miała też więcej pomysłów na odcinki. Później jeszcze dam Ci przykład, o co mi w zasadzie tutaj chodzi. I ważne jest to, abyś wybrała taki najbardziej palący punkt bólu, aby ci odbiorcy po prostu byli bardziej zmotywowani, aby faktycznie zostać z Tobą w tej serii i się w nią zaangażować. Przykładem właśnie będzie, podam Wam na moim przykładzie. Moja grupa odbiorców to kobiety, które chcą tworzyć markę osobistą w social media. Większość z nich jednak nie wie, jak to robić skutecznie i ich treści nie mają odzewu, a profile zasięgu. To jest ich punkt A, czyli to miejsce, gdzie jestem sobie, chcę tworzyć markę osobistą albo już ją tworzą, ale moje treści nie mają odzewu. Nie? Nie ma zaangażowania, nie ma zainteresowania. I teraz jaki jest punkt B? Punkt B jest taki, że chcą mieć zasięgową markę, chcą robić zasięgi, chcą, aby na ich profilu się działo, chcą mieć zaangażowaną społeczność. Nie? To jest właśnie punkt A oraz punkt B. I teraz chcę Ci to lepiej zobrazować. Twoja seria jest narzędziem, jest transportem Twojego odbiorcy z punktu A, który jest właśnie tym niepożądanym stanem, do punktu B, który jest upragnionym rezultatem. Nie? Twoja seria jest nośnikiem. To jest bardzo ważne. Dlatego to jest fundamentalne, bardzo kluczowe, abyś Ty bardzo dobrze miała opracowany awatar tego odbiorcy, abyś Ty miała dosłownie przed oczami, do kogo Ty mówisz, ponieważ im lepiej Ty będziesz rozumieć tą osobę, ten tone of voice, będziesz w stanie się lepiej komunikować, bardziej właśnie tak, aby rezonować właśnie z sposobem komunikacji tego też użytkownika oraz tego użytkownika, tego po prostu Twojego odbiorcy. Oraz też będziesz lepiej znać jego zapotrzebowania, jego bolączki, jego problemy i będziesz w stanie w związku z tym lepiej je rozwiązać, tak? I to jest właśnie to, jak zdobywasz uwagę ludzi. Dalej mamy krok trzeci, czyli ustal tytuł swojej serii, bo będziemy używać tego samego intro, czyli takiego właśnie wstępu. Intro to jest taki wstęp, tytuł też przede wszystkim tej serii i będzie to za każdym razem, w każdym odcinku. Ważna jest tutaj spójność, by Twoja seria stała się rozpoznawalna, nie? W tytule powinnaś zawrzeć informację o wartości. Dobrze, aby było to bezpośrednie. Odbiorca musi wiedzieć, co konkretnie uzyska, śledząc tą serię. Na przykład odcinek pierwszy mojego challenge'u, gdzie próbuję zdobyć 10 tysięcy nowych followersów w 30 dni. I być może akurat tutaj nie ma takiej bezpośredniego komunikatu, że co odbiorca zyska. Jest tutaj właśnie taki challenge, ale odbiorca może sobie pomyśleć, ok, ona chce zdobyć 10 tysięcy followersów w 30 dni, ciekawe jak. Ok, będę śledzić tą drogę, zobaczymy, czy jej się uda, zobaczę, co działa, co nie działa. Ona będzie to relacjonować, więc na pewno wyciągnę coś z tego dla siebie i dowiem się, jak ja mogę zdobyć więcej followersów albo właśnie czego nie robić. Czego nie robić, aby zwyczajnie nie marnować swojego czasu, tak?
Kolejny przykład to na przykład odcinek z serii Pigmentuj jak w Photoshopie, po której Twoje prace będą wyglądać jak z Photoshopa. I tutaj dajecie po prostu w każdym odcinku właśnie tej serii jakieś tipy, które po kolei właśnie będą prowadzić, albo nawet nie po kolei, to nie musi być po kolei, ale będą prowadzić właśnie tego Waszego odbiorcę do tego miejsca, gdzie dziewczyna pigmentuje jak z Photoshopa, gdzie jest zdjęcia prac są po prostu mega estetyczne. Akurat tutaj powiedziałam pigmentuje. Niektórzy z Was mogą nie wiedzieć, o co chodzi. Ja mówiłam to w kontekście makijażu permanentnego, bo to moja branża, więc tak mi to po prostu siadło. Kolejny przykład, na przykład odcinek pierwszy z serii najdroższych hoteli na świecie i ich tańszych alternatyw. Tutaj również nie ma bezpośrednio aż takiej wartości, czyli co odbiorca zyska, ale odbiorca może sobie pomyśleć, ok, chcę zobaczyć, jakie są te najdroższe hotele na świecie, co jest w nich takiego najfajniejszego i czy stać mnie na tańszą alternatywę. Może znajdę tutaj coś takiego fajnego, że pojadę sobie do jakiegoś właśnie fajnego hotelu, który będzie właśnie zamiennikiem, odpowiednikiem tego najdroższego, na którego na pewno mnie nie stać. Więc też jest tutaj jakaś taka wartość, natomiast najlepiej sprawdzą się konkretne tytuły, gdzie jest konkretna wartość, co mój odbiorca dostanie. Tak jak ja na przykład robię teraz serię, gdzie zwiększamy zasięgi Twojego Insta o 400%. Nie? To jest bezpośrednia wartość. Także lecimy sobie dalej. Krok czwarty to opracuj strategię. Ustal punkty, które zaprowadzą Twojego odbiorcę do właśnie tego punktu B. I dlatego też wybrałyśmy trochę bardziej ogólny punkt B, abyś właśnie znalazła więcej pomysłów na filmy. Nie? Czyli abyś po prostu po 3 odcinkach nie usiadła i nie zaczęła się zastanawiać, o czym ja mam teraz nagrać? Nie? Także zobacz, tu jest punkt A Twojego właśnie odbiorcy, tutaj jest punkt B Twojego właśnie odbiorcy. I dlatego właśnie tutaj tak ważne było to, aby ten temat był taki dosyć ogólny, bo teraz właśnie pokażę Wam też przykład, akurat to jest mój przykład, że punktem B mojego odbiorcy po wdrożeniu technik ze wszystkich lekcji moich serii ma być zwiększenie zasięgów o 400% minimum. I teraz na drogę do tego celu może składać się wiele strategii, ponieważ jest wiele sposobów na zwiększenie zasięgu, prawda? Dlatego też mam więcej pomysłów na odcinki, niż gdybym wybrała taki mniej ogólny temat. Bo gdybym na przykład wybrała temat, gdzie okej, być może mój odbiorca po tej właśnie serii również zwiększyłby swoje zasięgi o 400%. Jeśli seria nazywałaby się Opanuj, nie wiem, właśnie tematykę autorskich serii, twórz najlepsze autorskie serie. I ta seria miałaby na przykład 10 odcinków. Okej, tym punktem B również byłoby zwiększenie zasięgów. Jak najbardziej tak. Natomiast Czy ja byłabym w stanie znaleźć 10 pomysłów na odcinki? No nie wiem, być może tak, natomiast byłoby to trochę bardziej naciągane, a w momencie, kiedy mój temat jest troszkę bardziej ogólny, czyli że właśnie zwiększamy zasięgi, no to mogę tutaj naprawdę znaleźć przeróżne tematy, ponieważ mam bardzo dużo strategii na to, aby faktycznie właśnie zwiększyć te zasięgi. Dlatego to jest troszkę takie właśnie, to jest właśnie takie ważne, aby ten temat był po prostu bardziej ogólny. Lecimy dalej. Krok piąty. Opracuj framework i visual. A więc postaraj się opracować spójny szkielet każdego odcinka lub przynajmniej spójne, charakterystyczne elementy, które będą pojawiać się w każdym. I tutaj kluczowa może być właśnie ta identyfikacja wizualna, czyli spójne, charakterystyczne czcionki, kolorystyka, elementy ubioru, być może jakieś właśnie hooki wizualne, być może jakiś taki inny, charakterystyczny dla Ciebie montaż. To musi być coś faktycznie oryginalnego, aby wizualnie odbiorca, który mija, przegląda, po prostu scrolluje tą stronę rekomendowaną, on widzi znowu kolejny odcinek z Twojej serii i on wie, że to jest ten odcinek z Twojej serii, a może nawet nie znać nazwy Twojego profilu, nie? Czyli on kojarzy po prostu tą serię w związku z jakimiś charakterystycznymi, spójnymi elementami. Lećmy dalej. Krok szósty, czyli jak przekazywać wartość. To jest, słuchajcie, bardzo ważne. Moja strategia przekazywania wartości jest bardzo mocno rozbudowana, jest dosyć zaawansowana. Dlatego ja teraz dam Ci jeden fundamentalny tip, którego powinnaś się trzymać i na początek Ci to wystarczy. Ja teraz siedzę dosłownie dniami i nocami, aby przekazać właśnie to wszystko, co mam w głowie na papier, a raczej tutaj do Notiona, aby po prostu zrobić jak najbardziej syty moduł dla Her Millionaire Brand, czyli dla nowego mentoringu, który będzie wychodził właśnie w listopadzie u mnie. I to jest po prostu tak dużo wiedzy, tak syta treść, że tak powiem, że nie jestem tutaj w stanie po prostu jeszcze tego nagrać i zamieścić, dlatego zrobimy sobie właśnie taki fundament. Dam Ci taki fundamentalny tip, który na początek powiedzmy, że Ci wystarczy, też żeby się nie przebodźcować, nie? Bo pokażę Wam później jeszcze, jak wygląda właśnie taka piramidka. Jeśli odcinek pierwszy mojej serii uczy tego, jak stworzyć własną serię, to po obejrzeniu go widz ma czuć, że jest w miejscu, gdzie ma wszystko, co potrzebne do stworzenia własnej serii. I co mam na myśli? To rozwiązanie, które dajesz, ma zawierać wszystkie kroki w taki sposób, by widz nie musiał robić żadnego innego researchu, żadnego dodatkowego researchu. Czyli okej, obejrzałam wideo, nie muszę robić zupełnie nic poza tym, co zostało powiedziane w tym wideo. Mam dokładny schemat, wiem, co robić. Mam dokładny plan krok po kroku, wiem, co robić. Nie? I tu Wam właśnie pokażę tą piramidę wartości w kontencie, czyli właśnie przekazywanie tej wartości. Bardzo ważne jest to, aby dać jasne rozwiązanie, o którym Wam wspomniałam. Nie omówiliśmy tego, bo nie mamy na to za bardzo tutaj przestrzeni.
Natomiast jasne rozwiązanie, czyli właśnie taka struktura krok po kroku, co widz musi zrobić, aby właśnie osiągnąć rezultat. To jest to, co Ty musisz dać. To jest bardzo ważne. Później na to jeszcze się nakłada unikalność oraz zobrazowanie tego jasnego rozwiązania. To są jakieś tam warunki właśnie przekazywania tej wartości, o których dziś nie będziemy mieć niestety czasu sobie powiedzieć, ale to odcinek na inny temat. Temat na inny odcinek. Tak więc masz zidentyfikowane potrzeby odbiorców, masz już pomysł na serię, masz już tytuł serii, ustaliłaś spójne elementy, rozpisałaś pomysły na odcinki i wiesz, w jaki sposób dawać wartość. Tak? Więc teraz, co dalej? Po prostu działaj.
Ale to nie koniec. Pamiętaj, że temat autorskich serii jest bardzo szeroki. Możesz stworzyć nawet serię pod tytułem Dzień z życia, w którym nie robię nic. Ja natomiast wybrałam dla Ciebie framework na serię, która ma największy potencjał do tego, by przyciągnąć na Twój profil jakościowych followersów. Musisz się tego trzymać, możesz nim manewrować. I wtedy to, co polecam Ci zrobić, to wejść na mój profil na Instagramie, znaleźć rolkę o autorskich seriach i doradzić się, zadając pytanie w komentarzu, zanim zaczniesz jeszcze tworzyć swoją serię. Bo pod tą rolką udzielam w tej tematyce indywidualnych porad za darmo. Mogę urozmaicić Twój pomysł, dać Ci feedback na to, czy on jest w ogóle ok i wiele, wiele więcej. Dzięki czemu Twoja seria wygeneruje jeszcze lepsze wyniki. Na przykład na moim kanale nadawczym jedna z Was podzieliła się ze mną pomysłem. Ja dałam tip, dzięki któremu ten pomysł ma teraz dużo większy potencjał, by zdobyć jeszcze większy zasięg. Zostaw więc łapkę w górę i nie zapomnij subskrybować tego kanału, a takich treści będzie wówczas pojawiać się więcej.